Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna się kłania. Dzisiaj, moi drodzy, pytanie z cyklu egzystencjonalnych. Jak znaleźć prawdziwą miłość? Filmik na Wasze życzenie. Także, moi drodzy, zaczynamy. Ja bardzo serdecznie wszystkich pozdrawiam i zapraszam do wysłuchania. Tarot, proszę, daj rady, wskazówki, jak znaleźć prawdziwą miłość. Jak znaleźć prawdziwą miłość? Jak znaleźć prawdziwą miłość? Moi drodzy, tutaj jest sprawa tego rodzaju, że na pewno każdy z nas obawia się samotności w życiu. Chciałby znaleźć miłość swojego życia, jedni prędzej, drudzy wolniej, ale przychodzi taki czas, że zadajemy sobie takie pytanie i obawiamy się samotności. Nikt nie chce być sam, każdy chce mieć drugą połówkę i to właśnie jest normalnym uczuciem, tak? Chęć posiadania miłości w życiu. Jesteśmy stworzeni do miłości. Moi drodzy, aby znaleźć prawdziwą połówkę, nie musimy się obawiać. Nie powinniśmy się obawiać, nie powinniśmy się blokować, ale też pamiętajmy, żeby zacząć od tego, aby tą miłość mieć w sobie, tak? Jeśli mamy tą miłość, bo przychodzimy na ten świat z miłości i jesteśmy otaczani przeważnie w naszym domu, otaczani jesteśmy od narodzin miłością. Tą miłość mamy w sobie, musimy ją pielęgnować, miłość do bliskich, do różnych rzeczy, które do świata, moi drodzy, do ludzi. Ale też jeśli mamy w sobie, umiemy ją odnaleźć, jest nam łatwiej pokochać drugiego człowieka i znaleźć go. Jak znaleźć? Nie blokować się, to co powiedziałam, nie zastraszać się, szukać tej miłości, być bardziej dynamiczną osobą, mieć wiele kontaktów, tak, poruszać się gdzieś pomiędzy swoimi rówieśnikami, ale też chodzić w nowe miejsca, szukać wśród najbliższych, ale też, moi drodzy, nie obawiać się gdzieś pojechać dalej, tak, i rozmawiać przede wszystkim, być otwartym na ludzi, na świat i rozmawiać jak najbardziej. Także Tutaj w miłości czasem, jeśli pojawi się rywalizacja, też nie obawiać się tego, tak? I bardziej kontaktowy człowiek, bardziej rozmowny, nie zamykający się na świat, na ludzi, szybciej może odnaleźć miłość. Czasem, moi drodzy, jest tak, że jedziemy gdzieś i w podróży spotykamy, zapoznajemy osobę, która na przykład jest nam przeznaczona. No często tak bywa, że w podróży. Często tak bywa, że w takich miejscach przypadkowych znajdujemy swoją prawdziwą miłość. Są różnego rodzaju naprawdę historie opowiadane o tym, jak ludzie się zapoznają. To są naprawdę takie banalne miejsca, gdzieś pod sklepem, gdzieś właśnie w pociągu, gdzieś w podróży jakiejś, w przypadkowych miejscach, czy pod nawet jakimś małym sklepem, kioskiem ruchu. Także nie tylko w lokalach, w restauracjach, nie tylko poprzez znajomości, poprzez znajomych, koleżanki, kolegów, ale także rodzinę, ale także możemy tutaj zapoznać, moi drodzy, gdzieś właśnie dalej, nie tylko w miejscu zamieszkania. To też proszę tak wziąć pod uwagę. Niektórzy szybciej zapoznają, wiążą się w pary, niektórzy wolniej, u niektórych trwa to dłużej. Też są to sprawy, czasem mówimy z przeznaczenia, ale jest to jak najbardziej prawidłowe myślenie, ale pamiętajmy, że przeznaczenie to nie wszystko, bo jest wiele dowodów na to, że przeznaczenie też możemy ominąć, delikatnie mówiąc. Ale moja babcia zawsze mnie tak uczyła i mówiła, że przeznaczenie istnieje. Już nie będę przytaczać tych powiedzeń, ponieważ no, nie jest to takie bardzo elokwentne i ładne do wymawiania. Także moi drodzy, pamiętajmy, nie zamykajmy się, kochajmy siebie, kochajmy świat, bądźmy otwarci, bądźmy rozmowni, zabawni, ale też z poczuciem humoru. Wiadomo, że osoby, które są zamknięte, zablokowane, to jest im trudniej. Trzeba się otworzyć, trzeba być dynamicznym, poruszać się wychodzić na imprezy, na spotkania, na festyny, to co jest organizowane, bo pamiętajmy, że wiele osób, wiele par spotkało się właśnie przez przypadek. Także moi drodzy, bądźcie otwarci na siebie, na ludzi, na świat. Szanujcie się, kochajcie siebie nawzajem, ale też zacznijcie od miłości. Pamiętajcie, miłości dla siebie. Jeśli szanujecie samych siebie i kochacie samych siebie, jest Wam łatwiej wtedy znaleźć drugą połówkę. Także moi drodzy, ja Wam życzę powodzenia, szczęścia w miłości. Myślę, że karty Tarota tutaj odpowiedziały na to pytanie. Pamiętajcie o tym, aby nie poddawać się nigdy, bo też Tarot to mówi. Mówią czasem, że ostatni klucz otwiera drzwi. To pamiętajcie o tym, że pójdziecie w 99 miejsc i nie znajdziecie tego partnera, bo go nie widzicie, tak? A pójdziecie w miejsce setne, następne i go znajdziecie. Także pamiętajcie w szukaniu partnera, w szukaniu prawdziwej miłości nigdy się nie poddajemy, bo przychodzi nowy dzień i mamy nowe rozwiązanie. Także moi drodzy, znajdujemy miłość w miejscach bardzo dziwnych, przypadkowych, nie tylko na przyjęciach, w restauracjach czy kawiarniach, czy też jakichkolwiek innych imprezach, festynach i tak dalej. W miejscach bardzo przypadkowych, w których byście się tego nie spodziewali, tak? Także moi drodzy, można nawet zapoznać wybranka na przejściu dla pieszych. Moi drodzy, także ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam. Życzę dużo miłości raz jeszcze. Do usłyszenia.